Cześć moi drodzy, dzisiaj trochę nietypowy film, a nie słuchowisko. Chciałem wam pokazać pewien gadżet. Przepraszam z góry za obskurną scenerię. A to, co chciałem wam pokazać, to taka książka, która imituje jakieś czarne, mroczne, nekromantyczne tomiszcze Lich Kinga. I tak naprawdę to jest po prostu pudełko. Możemy je sobie otworzyć. W środku włożony jest filcem i to już powinno wam podpowiedzieć, do czego to pudełko ma służyć. A mianowicie jest to dice tray, który jest wygłuszony. W tym wypadku akurat dwiema warstwami filcu. Więc kostki turlają się, myślę, dosyć cicho. Chyba że uderzą w ściankę, tak jak teraz. Ale generalnie jest poprawnie. Więc dice tray nie musi być wcale nudny. Jak coś takiego zrobić, możecie w internecie kupić pudełko z tak zwanego papieru masze. Pomalować to tak jak ja na przykład to zrobiłem za pomocą albo farby akrylowej, albo tuszu. Ja użyłem tuszu. Naklejkę wydrukowałem, użyłem dwustronnej taśmy, posypałem ją czarnym brokatem, dodałem mały element, który jest dosyć kontrowersyjny, nie wszystkim z moich znajomych się podobał ten przyklejany klejnot. <clears throat> I coś takiego możecie sprezentować na przykład swojemu graczowi, który gra magiem. Ręcznie robiony prezent, w jakiś sposób związany być może fabularnie z kampanią, którą prowadzicie. Jak coś takiego wykonać? Znajdziecie instrukcję w linku pod opisem na stronie Instructables. Tłumaczę, jak coś takiego wykonać. To tyle. Dziękuję, pozdrawiam. Po raz kolejny zapraszam do polubienia naszego fanpage'u, naszego Instagrama, do słuchania naszych słuchowisk na wszelkich platformach podcastowych, a także serdecznie zapraszam do dołączenia na nasz Discord redakcyjny. To tyle z mojej strony. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.